Jedna rzecz, która nas zaszokowała, to dużo kobiet, które się opala tutaj bez stanika. I, no i to wszystko w sumie.
W sumie nic więcej nas nie zszokowało.
Aga idzie penetrować jaskinię. I na tym murku dużo wiewiórek jest. Znaczy jaszczurek jest. O tak, jaszczurek.
Ciao!
Oj.
Rifornirsi e pagare alla cassa.
No i żeśmy już się dogadali. Dzień dobry, witamy w nowym vlogu. Tutaj Northside Vlog, Aga i Daniel. Dzisiejszego vloga zaczniemy od przepięknego miasteczka portowego Sistiana we Włoszech.
Sistiana jest przepięknym kurortem turystycznym. Znajdują się tutaj takie bardzo drogie hotele. Tu jest kupa, kupa ludzi i tak fajnie sobie podpatrzeć z takiego, z perspektywy vanlifersa, jak żyje się bogaczom. Stoją tu jachty, ale oprócz tego właśnie tutaj też przyjeżdżają na wakacje wszyscy, y, którzy mają blisko, ponieważ to miasteczko znajduje się na granicy Słowenii, ale też widać ponoć stąd Chorwację. Także tutaj jest takie dosyć śródziemnomorskie miejsce i dzięki temu zdobyło bardzo y, pożądane miejsce na wypoczynek letni.
Słuchajcie, mnóstwo drzew takich owocowych. Nie wiemy, co to jest. Linchi, vi, linchi vinci. Dajcie znać w komentarzach, może wiecie, jak to się nazywa. Czy to jest jadalne?
Muszę to.
No takie twarde dosyć, co?
No bo to Linchi ma twardą skórkę, w środku ma miękki miąższ.
Oj, a też, a też ten jest chyba niedojrzały.
Tak, tak, ona musi być, widzisz tam?
Czerwone, czerwone.
Tam są mega po prostu dojrzałe, o tam na górze na przykład, na samej górze.
Mhm, mhm, mhm. Widać czerwone, o.
I one mają twardą taką powłokę, a w środku znajduje się miąższ.
Tak, potwierdźcie, czy to są linchi. Pięknie jest. Słuchajcie, weszliśmy tutaj na chyba kompleks hotelowy i...
Na kwadrat komuś.
Ale nikogo nie ma. Idziemy do przodu. Faktycznie są chyba albo wypożyczalnia sprzętu, albo... Aga, mi się wydaje, że to jest wypożyczalnia sprzętu.
No może być, a to jest chłopot.
Słuchajcie, nie wiem jak wy. Co myślicie? Zobaczcie na mnie. Ja jestem w krótkich spodenkach. Ktoś chyba nie pasuje.
O, bo mi jest zimno.
Ktoś chyba nie pasuje do tej historii. <laughs> Aga, chyba nie pasujesz do tej historii.
Bo ja zmarzłam, a teraz się rozgrzeję, to będzie inaczej.
Ale jest pięknie, słuchajcie. Mega fajnie, pogoda, mnóstwo ludzi.
Ale zobacz, tutaj to tyłem.
Też są góry.
Też są góry.
Też są góry, tylko że jest ciepło. Kilkadziesiąt milionów za nami, jak widać po jachtach. Aga, chodź podejdziemy sobie tutaj jeszcze. Ja pitole, ile rybek. Szkoda, że wędki nie wziąłem. Z zatłoczonych kafejek i bardzo bogatych hoteli zaraz będziemy przenosić się na, powiedzmy, piaszczystą plażę.
Jaką piaszczystą? Przecież ona nie jest piaszczysta.
No i chciałem troszeczkę, troszeczkę podkręcić klimacik.
Kamienistą plażę. No to ci wyszło.
<laughs> Słuchajcie, idziemy teraz na plażę. Słuchajcie, właśnie tak wygląda plaża. Nie jest może piaszczysta, ale jest czysta woda. Jedna rzecz, która nas zaszokowała, to dużo kobiet, które się opala tutaj bez stanika. I, no i to wszystko w sumie.
W sumie nic więcej nas nie zszokowało.
Jak przyjechaliśmy tutaj, to jak zobaczyłem to, to byłem lekko zdezorientowany.
Tym bardziej, że najczęściej to panie, które nie mają już nic do stracenia, były bez staników. <laughs> Okazało się, że musimy kupić sobie specjalne obuwie, bo oprócz tego, że jest kamieniście, to jeszcze jest dużo jeżowców właśnie.
Jeżowce, o dokładnie, że jest dużo jeżowców i można sobie rozwalić nogę, dlatego będziemy musieli sobie kupić takie gumowe buty. Ale to później. Słuchajcie, z tej kamienistej plaży zabieramy was teraz do wana, bo będziemy jeść obiad. A z kim? To zaraz zobaczycie. Słuchajcie, co zauważyliśmy tutaj? Że są wyznaczone e, miejsca parkingowe różnymi e, kolorami. Ok, z tego co się orientujemy, białe miejsca to są bezpłatne. Żółte miejsca, które są wyznaczone liniami koloru żółtego, są dla policji chyba zarezerwowane.
Tak.
A niebieskie to są dla mieszkańców, którzy mają chyba identyfikatory.
Nieprawda, to są miejsca płatne.
Ok, to są miejsca płatne.
Ale na szczęście poza sezonem stoimy za darmo.
Zgadza się. Właśnie tutaj mamy zaparkowanego wana. Idziemy zaraz na obiadek z takim widokiem. Zobaczcie. Taki mamy piękny widok. Właśnie sobie z Megi na spacerku tutaj. I na tym murku dużo wiewiórek jest. Znaczy jaszczurek jest. O tak, jaszczurek, nie wiewiórek. Pomyliłem się, bo byłem tak podjarany, jak zobaczyłem.
Teraz wszystkie uciekły.
Mnóstwo ich. Grzeją się tutaj na kamyczkach. Właśnie już idziemy na obiadek. Zobaczcie do kogo dzisiaj jemy obiadek.
Cześć!
Dzień, do, dzień dobry, dzień dobry, ja, dzień dobry.
Kucharz, główny kucharz.
Tak, słuchajcie, jak my mamy z nimi dobrze, nie? Człowiek se zszedł po prostu ze spaceru i dostaje coś takiego pięknego po prostu, że aż szkoda jeść.
To z kim ma dobrze.
Ja chciałem tutaj się wtrącić, podkreślić, że wczoraj to my dostaliśmy.
Tak.
No.
To taka wymiana.
I tak będziemy się wymiana handlowa.
Także zjemy obiadek i później będzie pewnie jakaś mała aktywność.
Bardzo fajna.
E, na pewno pójdziemy na wschód, e, sorry, zachód słońca, ale dzisiaj zdążymy w przeciwieństwie do wczoraj.
<laughs> Do wczoraj. Dobra, jemy! Mała aktywność. Zobaczymy, jaki długi kawałek przejdziemy. Idziemy na zachód słońca. Aga idzie penetrować jaskinię.
Teraz zobacz, jaki tam jest fajny widok, jak wyjdziesz tam. Idziesz, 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 idziesz.
Ale czad.
I dotarliśmy. Tutaj spędzimy dzisiejszy wieczór.
To jest to miejsce?
Także my już jesteśmy po wycieczce. Teraz idziemy właśnie na Andrzejowe wypieki. Będziemy smakować swojskiego chlebka, który Andrzej przygotował. Także idziemy jeść.
Zapraszamy.
Gdzie jest chlebek?
Gdzie jest chlebek?
Gdzie jest chleb?
Dalej tam, tam. Jakbyś zobaczył od zewnątrz, jak wejdź, so, ej, wejdź sobie drabinką na grę.
Ale wiesz, jak pachnie? <laughs> Okej, <laughs> idę
Wejdź sobie po drabince i zobacz, że stoi na tym.
Ale nie bądź taki
zobaczyć. <laughs> Czy drabinka wytrzyma? O, faktycznie. Oj. <laughs>
Pan nam ten chleb tutaj zostawi, proszę pana, ja tu zbieram, ej.
No właśnie, schowaj go, żeby ptaki nie zaatakowały. Idziemy jeść.
Postanowiliśmy zapoczątkować nową serię, która będzie nazywała się dziesięć pytań kropka. A i mamy już pierwszych gości.
Jest!
Będą przecierać szlak. Więc krótko, składa się z dziesięciu pytań. Pytania są otwarte, tendencyjne i po prostu chodzi o to, żebyście skojarzyli.
Stres jest.
Tak, dobra, lecimy. Pytanie pierwsze. Chodzi o to, żeby rozładować napięcie. Co było pierwsze, jajo czy kura?
Kura.
Żart! <laughs> Pytanie numer jeden. Kim jesteście i czym podróżujecie?
No wiedziałem, że tu będzie ten problem, bo to jest zawsze to samo, nie?
To, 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 to samo właśnie jak zawsze.
Cześć, jesteśmy Patrycja i Andrzej, podróżujemy Fiatem Ducato, zbudowaliśmy go sami i w ogóle jeszcze jakimś cudem jeździ po dwóch latach.
To i Andrzej, tak.
Tada! I nazywamy się Majowanie.
Super.
No i widzisz, o to chodziło właśnie.
No.
Dobra, pytanie numer dwa. Gdyby nie van life, to gdzie bylibyście teraz?
Cholera wie.
No, w sumie dobre pytanie. Sami nie wiemy chyba, gdzie bylibyśmy. Ciężko odpowiedzieć.
Nie no, stałem, że tam gdzie byliśmy.
Tak, czyli za granicą.
Ale co?
W Niemczech.
Okej. I praca stacjonarna.
W Niemczech praca stacjonarna, etacik osiem godzin i...
I do domu.
I zero czasu na podróże.
Od weekendu do weekendu, do urlopu.
No tak.
I wyliczanie tego momentu, kiedy dojeżdżasz do urlopu. O, znowu zaczynam żyć! Potem znowu wegetujesz i znowu, o, znowu zaczynam żyć! Dwa tygodnie i znowu wegetujesz. Czyli do dzisiaj.
Ale kubka rośnie, nie?
Mhm.
Wtedy wiecie, jak się ciężko pracuje i nic nie robi, nie?
Ale na cholerę ci ta kubka, jak nie masz kiedy jej wydawać.
No właśnie.
Właśnie.
Właśnie, no.
To jest... <laughs>
Masz kubkę, ale nie masz czasu.
Auto waszych marzeń na van life'ie. Gdybyście mogli stworzyć samochód.
Majowóz.
Majowóz lekko po tuningu.
Tak.
Majowóz.
Tak z dwieście koni więcej. E, ze trzy metry dalej w tył.
O nie!
Bo budę by nam
<laughs>
Ja...
wyrwało.
Półtora metra szerzej, ale niech to będzie nadal majowóz.
Nie,
Tak, majowóz, majowóz, na sto
Dobra.
nieźle.
procent.
Świetne pytanie. E, pytanie numer cztery. Największy przypał na waszej vanlife'owej podróży?
Co takiego się wydarzyło?
Przypał? Mm.
Kurde.
Nie było?
Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Na niczym, że nie zostaliście nakryci
Nie wiem,
Nie.
albo...
staliście, wiesz...
Nigdzie nas znikąd nikt nie wyrzucił.
Tak.
Okej.
Dobra, to ja powiem.
Ale zachowawczy jesteście
No to...
Staliście na dwóch liniach i dostaliście mandat.
O, no to to jest. Akcja sprzed trzech dni po dwóch latach jeżdżenia tym autem.
Tak.
<laughs> czyli, czyli mandat za grube pieniądze.
Pierwszy przypał we Włoszech, tak.
Dobra. Pytanie numer pięć. Jaki kraj był dla was, uwaga, najdziwniejszy na van life?
Najdziwniejszy?
na van life'ie, no.
Nie, to ja to pytanie ci lekko przerobię. Będzie nie najdziwniejszy, tylko najdzikszy.
<laughs>
<laughs> I
No.
Dobrze.
stanowczo jest to Albania na ten moment.
Tak.
Albania.
No. Tam jest jednak.
Dobra.
Dziko.
Tam idziesz do sklepu, nawet nie wiesz, co kupujesz.
Dziko. Okej. <laughs> Znaczy, wiesz co kupujesz, ale nie wiesz ile zapłacisz.
Ryzykujesz za każdy...
Też nie do końca.
<laughs>
Pytanie numer sześć. Co irytuje Was najbardziej na van life'ie?
Chyba pogodę, jak nie ma pogody i nie ma prądu.
To tak nie do końca. Ja bym powiedział, że najbardziej mnie irytują osoby, które dajmy na to robią to samo, ale robią to w zły sposób, bo to są te
Mhm.
O.
osoby, przez które my później też obrywamy, czyli nie wiem, przyjeżdżasz gdzieś i zostawiasz syf po sobie i tak dalej, i tak dalej.
O, o, ro, ro, rozumiem. Mhm.
No myślę, że to jest to.
No, tak, to też.
Niestety to często, często się ten temat spotyka.
Czyli jest to spotykane.
Mhm.
Także jeździcie vanem, dbajcie o miejsce, które zostawiacie, bo później jest na nas.
No.
<laughs>
Siódme. Jaką najdziwniejszą rzecz kupiliście do wana?
Rzecz, która za każdym razem wszystkich dziwi, że tutaj jest w tym samochodzie, to buda dla psa, która jest pod tobą.
Mhm.
Na przykład.
Co prawda nie kupione, ale zrobione tutaj, więc możemy to zaliczyć?
Tak, przy takim ograniczeniu miejsca, e, tak,
E, miejscowym tak, faktycznie.
Tak.
to jest bardzo, tak.
Mamy budę dla psa. Co prawda pies jest taki, ale jest buda dla psa.
A Buda jest... A Buda jest dużo większa niż on.
Hello? Hello?
Pan się obudził? Pan, e, panie, my tu już nagrywamy, ej. Nie pan o tym?
No bo o jego, o jego kwadracie mówimy teraz, to on się denerwuje. Pytanie ósme, głębokie. Czego w życiu na van life'ie żałujecie najbardziej?
Niczego chyba.
Niczego.
Niczego kompletnie.
Niczego.
Skur, szczęśliwi ludzie. Naprawdę.
Nie, nie, wiem czego.
No.
Wiesz czego żałujemy? Tego, że robimy to dopiero teraz.
Tak, a nie wcześniej.
O, czyli może
O
Bo
Jakieś osiem lat temu.
właśnie.
mogliśmy zacząć jeszcze kilka lat wcześniej.
to tak jak my, prawda? No
No, dokładnie tak.
No, to jest jedyne, no.
właśnie, taki ćwierć, ćwierć wieku mamy w plecy, nie? Gdzieś przynajmniej, nie?
No tak.
Pięć najpotrzebniejszych rzeczy, bez których nie wyobrażacie sobie van life.
Kawa numer jeden.
Panele.
O!
Panele, owszem, to tak, bez prądu lipa.
Prąd.
Ale te panele nie zawsze wystarczają, czyli możliwość ładowania w inny sposób, czyli separator, no to, no to moim zdaniem jest must have, no bo to słońce jednak nie zawsze funkcjonuje, a my nie jesteśmy tacy, że jeździmy tylko dwa tygodnie w lecie, kiedy słońce pięknie świeci, więc no bez tego lipnie.
Mhm. Zgadza się.
Nie ma suszarki w ogóle, no.
Nie, ja bym wzięła miskę na pewno.
Miskę.
A co, stłukłaś?
Mi się, mi się bardzo miska przyda.
Ta Patrycja jest wszystko w stanie ogarnąć z miską. Można i pranie zrobić, i psa wykąpać i tak dalej.
Tak, umyć, tak. Wszystko, miska jest potrzebna.
No to prawda, tak, z, z perspektywy tego.
Co jeszcze?
Zostały dwa, wam, wam dwa, dwie rzeczy.
Ja bym, powie, ja bym powiedziała, że Nutella nie ma.
No coś w tym jest, nie?
To można wszędzie kupić tak naprawdę. No.
Dobra, no kuchenka. No bez kuchenki, no to na pewno nie. No i łazienka musi być w samochodzie.
Czyli jednak toaleta,
Musi być,
Właśnie, tak,
tak, z
nie? No bo...
Tak, tak.
kiblem
Toaleta łazienka, no.
toaleta, toaleta, tak, tak, tak.
normalnie. Dobrnęliśmy do ostatniego. Co dalej?
Ostatnie.
Gdzie będziecie za rok?
Tego nikt nie wie. <laughs> Tego my nie wiemy nawet.
Dobra, a gdzie byście chcieli być za rok?
Chcieli.
No dalej w podróży chyba.
Na pewno w podróży, no.
Tak.
Jaki kraj?
To jest pewne.
No, to jest, chyba nie ma większego, większego znaczenia.
Nie ma znaczenia. Ciepły. Ciepły.
Tak.
No pewnie tak.
To najważniejsze.
Słuchajcie, szczęśliwi ludzie. Naprawdę. Gdzie was można znaleźć?
No.
Właśnie!
Skoro już przeszliśmy do tego tematu. <laughs> Od y, dwóch lat na Instagramie, oczywiście pod hasłem Majowanie, i od niedawna próbujemy swoich sił na YouTubie, także y, tak z przymrużeniem oka, nie, tam wiadomo, <laughs> ale jesteśmy jak coś to na YouTubie również.
Też zapraszamy.
Tak.
Tak, z pełną dozą nieśmiałości, ale są fantastyczni. Polecamy.
Och.
E, dziękujemy za wywiad, dziękujemy za spotkanie. E, kawka była bardzo pyszna, ciasto również i my będziemy jechać dalej, spotykać następne ciekawe osoby, które będziecie mogli oglądać na naszym kanale.
Ciasto!
Oczywiście zasubskrybujcie Majowanie, fajny mają kanał, obserwujcie na Instagramie i do zobaczenia w trasie. Hej!
Nara. Gdzieś tam, y, być może na Sycylii.
Na razie, a nie do zobaczenia. Nie, szybciej.
E, chyba szybciej.
Prędzej, tak?
Będziemy was gonić.
Okej.
<laughs>
Narka.
Do zobaczenia! Hej! Pierwsze tankowanie we Włoszech. Stanęliśmy przy automacie, gdzie jest paliwo po litr po złoty po euro osiemdziesiąt siedem przecinek cztery. A obok w automacie diesel jest po dwa zero dziewięć. Tutaj chyba nie wiem skąd te ceny. Możemy zatankować samemu i chyba nie płacimy za obsługę. Czy mogę zapłacić w automacie? Okej, dwadzieścia euro. Nie. Skasujemy to. Dobra, najpierw najpierw bierzemy.
Ciao!
Oj.
Rifornirsi e pagare alla cassa.
No i żeśmy już się dogadali. Żeby tylko mi kasy nie poblokowało. Nic się nie dzieje. Dobra, okej, tankuję. Trudno. Tankuję i zobaczymy, co się wydarzy. Jak coś, to pójdę zapłacić do tego gościa tam. Okej, tylko dwadzieścia euro można zatankować, bo akurat tutaj nacisnąłem dwadzieścia. Idę zapłacić. Który to jest numer? Numer cztery. Quattro. Ja. Dzisiaj piękny dzień i będzie aktywny dzień, dlatego mam takie duże śniadanko, bo dzisiaj będziemy jeździć na rowerach.
Dzień dobry.
Małżonka moja.
A to małżon.
Nie mamy podłączone rurki do podłączenia do roweru. Tylko Megi zostaje w domu. Nie, tam nie ma go. Cholera, no. Tak.
Witamy ze słonecznego Grado. Właśnie tutaj dotarliśmy.
Nie bezpodstawnie Grado jest największym ośrodkiem turystycznym we Włoszech właśnie, ale później Wam opowiemy resztę i pokażemy, ale za nami jest wykopany, <laughs> wykopany sztuczny kanał, który właśnie prowadzi bezpośrednio do portu w centrum miasta.
Wykopane sztuczne kanały.
I my sobie to port, takie centrum miasta objedziemy rowerami, no i zabieramy Was ze sobą.
Jedziemy.
Jedziemy.
Znaleźliśmy w centrum drzewko oliwkowe.
No, zobacz ile.
Zaraz Aga będzie, będzie próbowała, jak smakują.
Tylko nigdy nie jedzcie takich oliwek.
O! Nie, dobra.
O jest.
Chyba lepiej pojechać do Lidla i sobie kupić takie już gotowe opakowanie. Jadąc od e, sztucznego kanału, tutaj główną ulicą, głównym deptakiem, dojeżdżamy do plaży, zaraz idziemy na plażę, a tutaj za nami znajduje się piękna fontanna. Także zobaczymy, czy tutaj plaże są piaszczyste. Zaraz zobaczymy. Oczywiście główna ulica prowadzi tutaj do samego morza. Mamy też taki punkt widokowy.
Taką promenadę właściwie przymorską.
Oj, trochę jest mgła.
Oj.
Trochę jest mgła.
No. Ale jakie fajne są te mola, zobacz, takie długie.
O kurczę, aga, jaki hotel z tyłu za nami. Ja pitole. Prawie jak w Dubaju. Nie? Prawie jak w Dubaju. No i właśnie, stoimy na takim punkcie widokowym, który wychodzi na, na morze. I jest piasek. Jest piasek. Tym razem jest piasek.
Ale nasze plaże ładniejsze.
Dobra, zobaczymy. Okej, dobra, jedziemy tym deptakiem. Ale ładny hotel. Halloween w pełni. Taki mamy klimat. Pogoda w sumie niezbyt fajna, ale jest ciepło. Nie ma czystego nieba. Po prostu, tylko to. Chyba jakieś grobowce tutaj są stare. Ale ładnie. Taki angielski styl, co? Ojej, oj.
Właśnie takie zakazy w Grado na plaży są. <laughs>
No i cóż, z tego miejsca w tym vlogu żegnamy się z Grado, najbardziej e, luksusowego kurortu północnych Włoch. Jesteśmy zachwyceni, ale też wiemy o tym, że jesteśmy po sezonie. Dlatego dajcie znać, czy ktoś z Was tutaj był w sezonie, bo naprawdę nie wyobrażamy sobie tych tłumów, tych dzikich tłumów, które są.
Także zapraszamy do subskrypcji, jeśli się podobał odcinek, komentarz, łapka w górę. Dziękujemy za wszystkie komentarze i dziękujemy za wszystkie subskrypcje. My lecimy dalej zwiedzać, zwiedzać <laughs> Włochy i zabieramy Was razem z nami. Na razie, do zobaczenia, hej!
Pa!